Witam w salonie M M Cars. Ja nazywam się Mateusz Mądry i jestem kierownikiem działu sprzedaży. Chciałbym Państwu pokrótce przedstawić kilka naszych nowych standardów, które zapewnią Państwu pełnię bezpieczeństwa w czasie odwiedzania naszego salonu. Nasi handlowcy wyposażeni są w gumowe rękawice oraz maski ochronne. Na biurkach zamontowaliśmy specjalne ścianki grodziowe. Każdy nasz samochód ekspozycyjny jest odpowiednio czyszczony, dezynfekowany, a na końcu zabezpieczany. Przy wejściu do salonu zamontowane są pojemniki z płynem do dezynfekcji rąk. Na terenie obiektu rozwiesiliśmy informację, jak zachować się wewnątrz budynku. W trosce o Państwa bezpieczeństwo zachowujemy bezpieczny dystans w kontaktach z klientami. Przyjęcie samochodu do serwisu odbywa się z zachowaniem wszelkich norm bezpieczeństwa. Kierownica, drążek skrzyni biegów i hamulec postojowy są odpowiednio zabezpieczane folią. Kluczyki zawsze są dezynfekowane. Przed oddaniem samochodu w Państwa ręce dokładnie go dezynfekujemy. Wprowadziliśmy również nowe standardy jazd testowych. Teraz możesz wypożyczyć od nas auto na określony czas z określonym limitem kilometrów. Samochód przed wydaniem zawsze jest dezynfekowany. Jeżeli wolisz formę tradycyjną, nasi handlowcy oczywiście zawsze mogą towarzyszyć Ci w czasie takiej próby. Dział ubezpieczeń i finansów również jest cały czas otwarty. Wiele spraw możesz załatwić jednak online. Za pomocą popularnych komunikatorów internetowych, takich jak Skype, Messenger czy WhatsApp, nasi handlowcy mogą dokonać prezentacji wybranego modelu. Serdecznie zapraszam i zachęcam do odwiedzin naszego salonu lub kontaktu online. Czekamy na Państwa.